Głos przeciw. Panowie, to jest po prostu obsceniczne. To znaczy te pieniądze, które i tak w tym budżecie na IPN są przeznaczone, są po prostu olbrzymie. Jeśli się spojrzy na inne ważne instytucje publiczne, te, które mają stać na straży praw człowieka, te, które mają stać na straży praw pracowniczych i porówna się to z tymi grubymi milionami złotych, które i tak są topione w tym momencie w popsutej, zepsutej instytucji, jaką jest Instytut Pamięci Narodowej, no to żeby składać poprawkę, żeby jeszcze te rozdmuchane wydatki powiększyć, to wydaje mi się po prostu nieprzyzwoite. IPN jest instytucją, która po prostu działa źle i niestety przez wiele lat zrobiliście wiele, żeby z tej instytucji uczynić instytucję czysto propagandową, a nie zajmującą się obiektywną pracą nad upamiętnianiem przeszłości naszego kraju. Naprawdę, odrobinę przyzwoitości i wycofajcie tę poprawkę.
To jeszcze jedno słowo jestem zobowiązany. Naprawdę pan poseł Zandberg jako przedstawiciel lewicy powinien ważyć słowa, jeśli się wypowiada na temat IPN-u, bo dokonania IPN-u i dokonania środowiska lewicowego, komunistycznego przez okres powojenny naprawdę zasługuje na to, żeby Polacy o tym wiedzieli, mieli pełną świadomość, a nie twierdzili, że są to pieniądze wyrzucane w błoto. Ja rozumiem, że jeśli odkrywamy zbrodnie komunistyczne, są to pieniądze dla niektórych wyrzucane w błoto. Dla mnie nie są to wyrzucane w błoto pieniądze. Potrzebujemy stanąć w prawdzie i tą prawdę odkrywać.
Głos, to był głos za, głos przeciw. Mam dwa zgłoszenia. Pan poseł Adrian Zandberg, bardzo proszę.
Pan chyba pomylił adres, panie pośle, bo byłych członków Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej jest zdecydowanie więcej w Prawie i Sprawiedliwości niż w Partii Razem. Morderców w szeregach Partii Razem. Coś się panu europosłowi chyba na brukselskim wikcie pomyliło. I radziłbym odwołać te słowa. W dobrze pojętym pana europosła interesie. Ważyć słowa właśnie. IPN, drodzy państwo, robił wiele przez te ostatnie lata, żeby wygumkować tradycję polskiej niepodległościowej lewicy. IPN robił przez ostatnie lata wiele, żeby historię Polski po prostu zakłamywać. IPN robił też niestety wiele, żeby wybielać takie postaci, które nie powinny być pod żadnym pozorem wybielane. Ludzi odpowiedzialnych za zbrodnie na ludności cywilnej, takich jak Romuald Rajzbury. I za to między innymi powinniście po prostu przeprosić. Tyle.
Szanowni Państwo, wracając do tego wątku IPN-u, to taki przykład z ostatnich... Nie, przepraszam bardzo. Bardzo proszę nie ograniczać mi głosu, przynajmniej na tej komisji.
Przykład z ostatnich miesięcy czy tygodni. Instytut Pamięci Narodowej ponad wszelką wątpliwość ustalił, że ksiądz Franciszek Blachnicki został zamordowany. A teraz pracuje nad tym, aby ustalić, kto to zrobił. I nie ulega wątpliwości, że podejrzane są osoby ze środowiska lewicy. Państwo chcecie to uniemożliwić, odbierając pieniądze IPN-owi. I właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem.